Czy wybór zasilania pompy ciepła ma kluczowe znaczenie dla efektywności i oszczędności energetycznej w Twoim budynku? Absolutnie nie. Ale w tym nagraniu przedstawię Ci porównanie pomp jednofazowych i trójfazowych, ponieważ większość z nas prędzej czy później stanie przed takim wyborem. Zapytasz mnie dlaczego? Patrząc na rozwój branży, ludzie obecnie zastanawiają się nie czy zamontować pompę ciepła, ale jaką pompę ciepła zamontować. Cześć, z tej strony Rafał Krupiński z kanału Pan Hydraulik, a w dzisiejszym odcinku poruszymy temat powietrznych pomp ciepła. Zastanowimy się nad wyborem odpowiedniej pompy dla Ciebie. Istnieje wiele cech, na które powinniśmy zwrócić uwagę, ale dziś zajmiemy się tematem zasilania pomp ciepła. Pompa może być zasilana jednofazowo, jak i trójfazowo i to bez względu na rodzaj pompy. Zarówno pompy ciepła split, jak i monoblok są pompami jednofazowymi oraz trójfazowymi. W tym nagraniu postaram Ci się przekazać różnice oraz opowiem, która pompa może być dla Ciebie lepszym rozwiązaniem. Ten materiał nie jest sponsorowany przez żadnego producenta pomp ciepła, ale wspiera go stały partner, którym jest aplikacja do zarządzania firmy Scott. Skoro masz chwilę, to rozsiądź się wygodnie i posłuchaj. Zazwyczaj pompy ciepła jednofazowe są jednostkami o mniejszej mocy, a te o większej mocy są zasilane trójfazowo. W zależności od producenta taką graniczną mocą pompy ciepła to 12-15 kW. Ale nie zawsze tak jest. Producenci, którzy są dłużej na rynku lub mają większe doświadczenie handlowe, starają się wypuszczać pompy jednofazowe oraz trójfazowe dla poszczególnych mocy. Czyli możemy taką jednostkę dobrać do domu nie tylko ze względu na zapotrzebowanie na moc grzewczą, ale również ze względu na to, jakie zasilanie zastaniemy na danym budynku. O tym, jakie ono ma znaczenie, opowiem za chwilę, ale porównajmy dwie takie same pompy ciepła. Przykładowo monoblok 12 kW występuje zarówno w wersji jednofazowej, jak i w wersji trójfazowej. I tak naprawdę w działaniu tych pomp nie dostrzeżemy żadnej różnicy. Obie posiadają podobne komponenty, jak nie te same, charakteryzują się praktycznie takimi samymi algorytmami pracy. W takim razie po co w ogóle kombinować z zasilaniem jednofazowym lub trójfazowym? Żeby bardziej Ci to zobrazować, rozbiję pompę jednofazową oraz trójfazową na jej wady i zalety. Pompa jednofazowa, zalety. Koszt jednofazowej pompy ciepła jest zdecydowanie mniejszy niż jej odpowiednika trójfazowego. Jest to takie bardziej ekonomiczne rozwiązanie przy zachowaniu tych samych podzespołów i jakości wykonania tej pompy. Łatwość instalacji.
Pompę jednofazową jest zdecydowanie łatwiej zamontować, zwłaszcza jeżeli chodzi o instalację elektryczną. Mamy tam mniej elementów, co finalnie nieco obniża koszt montażu i możliwość jakiejś ewentualnej pomyłki. W niektórych starszych budynkach spotkałem się z tym, że nie ma instalacji trójfazowej, jest tylko jedna faza. W takim wypadku pompa jednofazowa jest dla nas ratunkiem w momencie, kiedy nie chcemy przerabiać całej instalacji na trójfazową. Ok, a teraz przejdźmy do wad takiej pompy. Podstawowym problemem pompy ciepła jest ograniczenie w mocy, ponieważ jeśli mamy jeszcze mały budynek, to jesteśmy w stanie wsadzić tam pompę jednofazową. Natomiast przy większych budynkach, które mają większe zapotrzebowanie na ciepło, powiedzmy 20 kW, możemy już takiej pompy jednofazowej nie znaleźć. I w tym przypadku trzeba będzie zamontować pompę trójfazową. Dodatkowo taka pompa obciąża jedną fazę i przy mniejszych pompach faktycznie może to nie być aż taki duży problem, to przy tych troszeczkę większych jednostkach już może to stanowić problem. Dla przykładu jednostka 12 kW, monoblok, jednofazowa wymaga zabezpieczenia 32 A, natomiast taka sama jednostka trójfazowa to tylko 16 A, ponieważ moc tej pompy jest rozłożona na trzy fazy. Czemu to jest taki problem? Ponieważ w większości domów w Polsce zabezpieczenie główne budynku to 20 A lub 25 A. Jakiś czas temu montowałem pompę 7 kW, która miała zabezpieczenie 32 A. I niestety zastosowanie takiej pompy ciepła wiąże się z koniecznością zgłoszenia do operatora sieci dystrybucji wniosku o zwiększenie mocy przesyłowej. Przy zwiększeniu tej mocy mamy dodatkowe opłaty za przesył. Należy również zwrócić uwagę na symetrię obciążenia faz, czyli najlepiej taką jednofazową pompę podłączyć do fazy, która jest najmniej obciążona. Już tłumaczę. Ponieważ jeżeli będziemy mieli podłączoną pompę ciepła do fazy, do której będzie podłączony piekarnik, kuchenka, czajnik, to mimo prawidłowo dobranego zabezpieczenia dla instalacji, może nam jednak ten bezpiecznik wyskoczyć. Ok, więc teoretycznie lepszym wyborem będzie pompa trójfazowa. Jednakże w pewnych warunkach Pompa jednofazowa będzie miała dużo większą przewagę nad pompą trójfazową, ale o tym opowiem Ci później. Przejdźmy do pompy trójfazowej. Logicznym jest to, że wady pompy jednofazowej są zaletami pompy trójfazowej, ale szybko to sobie podsumujemy. Zalety pompy trójfazowej. Główną zaletą pomp trójfazowych jest to, że są one pompami o wyższej mocy. Możemy znaleźć pompę 30 kW trójfazową w jednym urządzeniu, którą możemy podpiąć do większego budynku. Pompa jednofazowa w takich mocach nawet nie występuje. Przynajmniej ja się z taką nie spotkałem. Ogólnie takie pompy wymagają mniejszych zabezpieczeń, ponieważ moc pompy ciepła rozkłada się na trzy fazy. Dzięki temu mniej też obciążamy naszą domową sieć. Jeżeli chodzi o wady, to na pewno większy koszt niż pompa jednofazowa o takiej samej mocy. Pompa trójfazowa jest nieco bardziej skomplikowana, jeżeli chodzi o montaż, zwłaszcza o montaż instalacji elektrycznej, gdzie musimy zwrócić uwagę na kolejność faz oraz kierunek prądu wirowania. Część urządzeń peryferyjnych należy podpiąć do odpowiednich faz, takie pompki obiegowe, czujniki temperatury, które wysyłają sygnał do załączania grzania, ponieważ jeżeli źle to zrobimy, to może wystąpić zwarcie międzyfazowe i usmażymy sobie płytę główną w pompie ciepła, co nie jest wcale tanim elementem. Zanim odpowiem Ci na pytanie, dlaczego u siebie zamontowałem pompę jednofazową, mimo że teoretycznie trójfazowa powinna być nieco lepszym wyborem, napisz mi w komentarzu, jaką pompę wybrałeś Ty lub ewentualnie jaką masz zamiar wybrać. Dobrze, w takim razie kiedy pompa jednofazowa będzie znacznie lepszym wyborem niż pompa trójfazowa? Pompę jednofazową zdecydowanie polecam zamontować w budynkach, gdzie są dość częste zaniki w dostawach prądu. W moim rejonie niestety dość często nie ma jednej z trzech faz i zawsze jest to losowa faza, więc no nie mogę podpiąć pompy ciepła do jednej fazy, która jest zawsze, bo no mówię, no raz nie ma jednej, raz nie ma drugiej, raz nie ma trzeciej. Pompa trójfazowa przy zaniku jednej z faz nie jest w stanie działać, po prostu się wyłączy. Natomiast jednofazowa pompa jest w stanie działać nieprzerwanie w momencie, kiedy przełączymy ją na inną fazę. Istnieje automatyczny przełącznik faz, który służy właśnie do zapewnienia ciągłości pracy pompie jednofazowej w przypadku, gdy dana faza zaniknie lub w przypadku, gdy spadną jej parametry. W opisie znajdziesz link do przykładowego automatycznego przełącznika faz. Ale pamiętaj, że ostateczny wybór pompy ciepła zależy od indywidualnych preferencji, potrzeb, budżetu oraz warunków zasilania. A jeśli chcesz się bardziej zagłębić na temat pomp ciepła, to zapraszam Cię do kolejnego odcinka.
Dobra, chyba git jest. Nie?